Ludzie studiu.
No i... Co?
Jest filmowiec się pojawił.
Stój, nie nagrywaj. Jakbyś mógł ją wyłączać, jak możesz.
Mogę.
Żeby bateria
Witam i pozdrawiam. Jest 3 kwietnia, 3 listopada 2020 rok. Za chwilę wybieramy się na skocznię narciarską, oddawać skoki narciarskie na skoczni narciarskiej. Pozdrawiam. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na tą wyżłobioną glebę. Teren jest tutaj podmokły w tym momencie. Widzimy, że różne jajca się dzieją. No ale skocznia stoi tak jak stała, jest bezwietrznie. Pogoda jest piękna. No i co chcieć więcej w ten wtorek?
Oby jajca się nie działy na skoczni, tak myślę.
Oby, nie, jajec nie podzieją się jajca.
Nie, nie podzieją się?
Ale możemy jakoś urozmaicić dzień, może jakiś zakładzik.
Ja to w tym słaby jestem, niedoświadczony bym powiedział, w zakładach, ale...
Kiedyś trzeba to doświadczenie zdobyć.
Pękala to mogę, nie wiem, belka numer 8, 100 metrów.
Mógłbym liczyć na łut szczęścia, gdyby była lufa, albo by było zmiennie, ale dzisiaj nie.
Ja bym powiedział, że możemy wrócić kiedyś do tego zakładu.
Możemy, ale na dzisiaj belka numer 10, 100 metrów.
300 stóp. Może być.
I o co?
Hot doga?
W Żabce?
<laughs> W Żabce?
No dobra, no okej.
To myślę, że możemy bez żadnego problemu przyjąć ten zakład i no i zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Dziękujemy.
Dziękujemy, pozdrawiamy.
Jajec nie będzie.
Mam nadzieję, że wszystko udokumentuję. Właściciel kamery bierze kamerę na jeden czy dwa skoki chyba potem. Mówi, że jak będzie dobrze skakał, to ją weźmie. A ja w tym momencie przejmuję ten sprzęt i ja go biorę.
Nagrywa się?
No pewnie, że się nagrywa.
Zawsze chciałem wystąpić w twoim filmie. No my pierwsi będą.
Proszę Państwa, Andrzej Stękała was pozdrawia i kocha i szanuje.
Jest!
<laughs>
Ile mi płacisz za występ?
Jeszcze nic, jak wiesz.
A ja.
Pierwsze bułki zacznę kupować, to ci kupię jedną. Debiut na wielkim ekranie, no.
Nie nagrał dwa filmy.
40 tysięcy minut.
Już mu słabo.
Wstrzymajcie się od tych komentarzy, które są niemiłe, bo to zgoda buduje, niezgoda rujnuje.
Ej, a czemu nie powiesz widzom, żeby ustawiali playlistę i nabijali tobie minuty?
Co?
Jak te skoczyć, to będzie bardzo.
Celem skoku wejdź na belkę.
Ja się krępuję tej twojej kamery.
Ty to masz parcie na szkło, ja cię kręcę.
No nie, bo to szkło prze na mnie.
No co?
A no cześć, no cześć. Jak jesteś zdrowa, to możesz. Nagram cię, bo już cię nagram. Teraz panie będziesz się mógł odgonić od fanek. Takich jak ta tutaj, patrz. Fanka numer 1, a w zasadzie fanka numer 5, bo ma numer 5. No. O Jezu, ale ktoś tutaj zrobił, kurde, przyczynił się do rozwoju tego miejsca. No nie, cymbal są super sprawa. Do 100 metrów to ja się, szanowni państwo, nawet nie zbliżyłem. A dodatkowo to muszę fałkę poszerzyć i wtedy się zbliżę.
Tu trzeba dać jakoś bardziej tak przy wchodzeniu na ten wiatrak.
No.
No.
No ja też niby ten film to wczoraj wrzuciłem na kanał, to był 4K.
No. Miałeś jakąś scenkę nagraną we Full HD. Jedną chociaż. I się, że mógł go zbuforować na
Nie, na pewno nie. No bo to zrobiłem okno w programie na 4K, nie? No i se porozszerzałem ten obraz, nie? Każdą scenkę, nie? Ale no nie wiem.
Trenerze Piotrku!
On pewnie myślał, że to ja stanął.
Na pewno jeden z Wiktorów.
No.
Dawaj, Rysiu, jedź. Tu tak z lasa jeździ.
Możesz powiedzieć moim widzom, obserwatorom, jaki błąd popełniam. Powiedz im tak, że Pękala to musi fałkę zrobić szerzej, żeby dalej zalecieć.
Ja wiem, co mam powiedzieć, dobra?
No.
No moim zdaniem Pękala to za bardzo chce pokazać po prostu bok narty tam sędziom. Myśli, że dostanie więcej punktów za styl dzięki temu, za reklamę Fischer, kiedy leci w powietrzu. Szczególnie sędziom długościowym i sędziom orzekającym, a tak to próg troszeczkę z tyłu do przodu bym powiedział. Spiąć palce między szpice.
Dokładnie. Przez co niewygodnie mi się podchodzi na przykład do lądowania, przez co odbicie nie wygląda tak, jak ma wyglądać.
Tak jest, jest pół korby.
No, okej.
No wszystko, nawet siedzenie na belce ma wpływ.
Okay. Jeszcze jeden.
Ale potem kończymy pewnie.
No dobra. Chcesz mi skoczyć teraz? No tak, szanowni państwo, niestety przegrałem hot doga, będę musiał jechać do Żabki i kupić hot doga dodatkowo. Nie skoczyłem tych 100 metrów, dodatkowo progu też jakoś nie szczególnie poprawiłem. To wszystko jest ok, potrzeba tylko to troszkę bardziej rozjechać, żeby ta energia była taka...
A z kim przegrałeś hot doga?
Co dałem? Skoczyłem 90 metrów.
Z kim przegrałeś hot doga?
Z Fickiem.
Ej, to mi możesz wziąć zapiekankę.
Od razu?
No.
Ale z Żabki chcesz?
No.
Nie ze stacji?
Nie.
Dobrze.
Na stacji masz drożej, zaoszczędzisz. A ja wolę tą z Żabki.
Widzicie państwo, jakich mamy dobrych zakładowiczów, sprawiają, że nie zbankrutuję po prostu.
Możesz wyłączyć.
Pan zobaczy, jaki ładny.
Czekaj, bo tu młode, młode polskie skoki nagrywaj. Pieczarcom pozdrów mi tam widzów przecież.
Pozdrawiam wszystkich widzów pana Wiktora Pękali tutaj, proszę zobaczyć.
O, możecie zobaczyć, jak to jest widać przez gogle.
Proszę zobaczyć tutaj Wiktor Pękala. Polecam kanał.
Dzięki. Co mam zobaczyć tam?
No, pan.
To nie od razu po treningu, nie?
Od razu.
Po szkoleniu.
Tak.
Może rączny.
Ja tak też nie jem hot dogów, ale
Mogłem ci wziąć szelki, to byś sobie ten.
Jedziecie na rumsztyka?
Wziąłbym. Nie wiem, czy jedziemy na rumsztyka.
Ale jedziecie na stację? I do Żabki. Aha.
Do Żabki. Nasz zakład był nieprzemyślany,
To będzie pierwsze jedzenie w Peugeocie.
bo ja nie jem hot dogów i Ficek też.
Będziemy jedli w nowym Peugeocie.
Nie będziemy jedli w aucie, chłopie.
Zjadłem. Ale poukładane wszystko ładnie.
jakbyś mogę ci jakiegoś takiego koktajla zrobić, jak ja piję.
Okej.
Ej, Wiktor, będziesz dzisiaj robił wymyk?
Nie.
Patrzcie, jak się męczymy.
Ale nie
Najpierw skocznia, potem siłka. Dzisiaj jem kotleta panierowanego. Dostałem od mamy.
A panierowanego w bułce narty, czy...
Tak.
A weź sobie osób gady.
Nasza grupa podpisała, proszę Państwa, nowy kontrakt. Ze mną jest Ryszard Ryś. Rysiu, powiedz nam, jak się czujesz, będąc nowym członkiem tejże właśnie grupy?
Dzień dobry, czuję się bardzo dobrze, bardzo znakomicie. Wspaniałe uczucie.
Ale żeby nie było jakichś nieporozumień, to jest Robert Ryś.
Właśnie tak się nazywa. Okej. Przegrałem, jak wiadomo, szanowni Państwo. O, cholera. Sokół Szczyrk przegrał z Klimczokiem Bystra, więc musiałem zapiekankę kupić. Nie chciał rumsztyka, bo on nie je rumsztyków, więc nasz zakład był bez sensu, ale wybrał zapiekankę. Spoko. A ja nie jem takich rzeczy. <laughs> Czasem jem, ale nie dzisiaj. Pozdrawiam.